Znajdujemy się dzisiaj na warszawskim Muranowie w studiu kulinarnym Małe Przyjemności. Powód? Wyjątkowe warsztaty dla wyjątkowych gości. Razem z Polską Akcją Humanitarną w ramach programu Pajacyk organizujemy dzisiaj warsztaty kulinarne. Nasi goście, podopieczni Fundacji Zachód Wschód Wsparcie, będą mogli nauczyć się gotować różne pyszne polskie potrawy, a także spędzić razem miło czas i zdobyć nowe umiejętności.
Pajacyk dzisiaj to nie tylko wsparcie żywnościowe, ale również program pomocy psychospołecznej. Warsztaty takie jak te dzisiaj to przykład takiej aktywności, która wspiera prawidłowy rozwój dzieci. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj dzisiaj być.